Tutaj horoskop będzie na ten tydzień najbliższy dla osób spod znaku Skorpiona. I oczywiście przypominam, że już można zapisywać się na horoskop roczny. Szczegóły zawarłam w poście i filmiku, który jest na stronie. Jeśli chodzi o horoskop dla Skorpiona, uwaga, żeby się z kimś nie pokłócić, nie posprzeczać, bo będziecie rozczarowani. I ktoś was, jakiś mężczyzna w średnim wieku może was po prostu źle potraktować, więc na to zwróćcie uwagę. Uważajcie, żeby nie stracić jakieś wydatki nieprzewidziane. Tutaj karty pokazują też, żeby nie stracić właśnie przez jakiegoś mężczyznę, żebyście w coś nie zainwestowali, bo to również się pokazuje. Wasze wątpliwości są pokazane, ale ogólnie karty mówią, że ten tydzień może przynieść nowe możliwości i szansę rozwoju. Jakaś kobieta w średnim wieku może Wam w tym pomóc, więc nie odrzucajcie tutaj oferty. W relacjach w domu pozytywnie, poprawa nastrojów, poprawa w relacji, otwartość większa, bym powiedziała. Niektóre tutaj skorpiony będą się szykować do ślubu albo dostaną zaproszenie na jakieś uroczystości. Przy niektórych skorpionach zakłopotanie, jeśli chodzi o pieniądze, o sprawy finansowe. Ale nie widzę przy tym nic poważnego, kochani, więc dacie sobie też super, świetnie radę. Możecie się też zastanawiać nad jakimiś nowymi możliwościami, przebranżowieniem, nową współpracą i taka sytuacja i możliwość będzie od mężczyzny w średnim wieku. I ktoś, kto szuka pracy, znajdzie taką pracę. W sprawach zawodowych tutaj, jeśli chodzi o aktualne prace, stabilizacja. Tylko karty pokazują, jeżeli chcecie coś zmienić, miejcie odwagę, żeby po prostu o tym powiedzieć. Nie czekajcie, aż ktoś się domyśli. Jeśli chodzi o zdrówko, psychika wasza, głowa się pokazuje. Karty mówią też o kwestiach związanych z jelitami, z dolnym układem pokarmowym. Układ tutaj mi się po prostu pokazuje kostny, czyli kości, mięśnie, stawy. Tutaj niektórzy mogą mieć jakąś rehabilitację albo niektórzy jakieś leki czy leczenie, ale tak to powinno być wszystko w porządku. I tutaj uważajcie również na górny układ pokarmowy, czyli żołądek, trzustka, wątroba czy pęcherzyk. Cudownego Wam tygodnia życzę.